Wiedza merytoryczna fantastyczna. Myślę, że dowiedziałem się o rzeczach tak naprawdę prostych, których w życiu sam bym pewnie nie wymyślił, ale dzięki temu, że ta wiedza właśnie była taka pogłębiona i przede wszystkim też oparta na własnych doświadczeniach, to było bardzo, bardzo pomocne dla nas, myślę, będzie w dalszej perspektywie działania w klubie. Zdecydowanie tak, bo tutaj się jakby dowiedziałem, jak podchodzić do potencjalnych sponsorów od tej strony bardziej biznesowej, czyli tego, co ich bardziej interesuje, a nie to, co mnie interesuje, bo nas wiadomo interesuje pozyskanie środków, ich może niekoniecznie ich wydanie. Natomiast tutaj się dowiedziałem, jak spróbować przede wszystkim spotkać się w pół drogi, tak to powiedzmy, między tymi oczekiwaniami i myślę, że dzięki temu uda się zrobić coś dobrego z tą wiedzą. Wiedza przeogromna, wiedza oparta o wieloletnie już doświadczenie, wiedza też oparta o takie pewnie, jak sam mówił, różne kazusy, które gdzieś odkrywał po drodze w tej swojej pracy. Także jeżeli chodzi o tą stronę wiedzy i przekazywania jej, to świetne szkolenie, naprawdę dużo, dużo tutaj takich ciekawostek, o których pewnie nigdzie się z tym człowiek by nie spotkał, gdyby na to szkolenie nie przyjechał. Także fantastyczny człowiek, fantastycznie prowadzi to szkolenie. Nic dodać, nic ująć. Zdecydowanie polecam udział w tym szkoleniu, bo można się dowiedzieć naprawdę rzeczy, których podejrzewam nawet na co dzień w pracy, w klubie się nie dostrzega, o których się nie myśli i tak naprawdę można ten swój horyzont myślowy poszerzyć bardzo, bardzo zdecydowanie. I jak najbardziej zachęcam, żeby tutaj jak najwięcej tych klubów się zapisywało, się szkoliło i być może uda nam się stworzyć jakieś tutaj w Polsce nowoczesną szkołę jakby podejścia do pozyskiwania tych sponsorów i wyjdziemy z tym gdzieś dalej.